Zielona to jest biomasa. Nie mówimy o tym, o produkcji biogazu, biogazownie też budzi wiele kontrowersji. Tak samo ludzie się boją, czy, przepraszam, użyję brzydkiego, odór jakiś nas nie będzie zabijał. To, to jest nie temat, nie na dzisiejsze spotkanie, ale też ludzie się wahają. No i potem jest jeszcze ten coferming, to jest współspalanie z węglem, czyli dodaje się biomasy i to najwięcej się w tej chwili wykorzystuje. I tutaj mamy moc zainstalowana w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dwunastego. Widzimy, że ta hydroelektrownia się nie zmienia prawie. Tutaj widzimy, jak się zmienia moc zainstalowana, jeśli chodzi o energię wiatru. Biogazownie też troszeczkę, ale wszyscy się wahają, zastanawiają. Relacje cenowe dla produkcji biogazu są nie najlepsze i wahają się tutaj. No, moglibyśmy się zastanawiać, jak to wygląda w poszczególnych województwach. Więc proszę Państwa, może rozpocznę od najwięcej. Widzimy, proszę Państwa, zachodniopomorskie województwo. Widzimy najwyższy słupek. Potem, proszę Państwa, kujawsko-pomorskie. Ktoś zapyta, a dlaczego kujawsko-pomorskie? Otóż, proszę Państwa, bardzo sprzyjające warunki do y, turbin wiatrowych są na morzu i tuż na, na, y, na wybrzeżu, na y, tego, tam się najwięcej. Często Państwo widzicie w Anglii na, na y, wybrzeżu, na, proszę Państwa, tak zwanym szelfie się dużo robi. I tak, i tak samo są sprzyjające warunki i tutaj na Pomorzu Zachodnim było bardzo dużo warunków i tam postawiono bardzo dużo. Z tym, że tam stawiano siłownie bardzo duże, wysokie, silne. U nas w Kujawsko-Pomorskim jest znacznie mniej w porównaniu do Pomorza, ale i tak więcej jak do innych województw. I teraz tutaj, tą, tą mapkę chciałbym, żebyście Państwo zobaczyli. Proszę zwrócić uwagę. Rozpocznę w zachodniopomorskim. Tylko, proszę Państwa, sześćdziesiąt tam parę, ale siedemset dwadzieścia sześć mega. A u nas w Kujawsko-Pomorskim, proszę zwrócić uwagę, dwieście dziesięć. Dlatego nie mogliśmy zrobić tych pomiarów, to mówił pan doktor Borowski, bo jak się oddalaliśmy od jednej, to gdzieś już w pobliżu pojawiała się druga siłownia i ten hałas czy tam się pojawiał. Są województwa zupełnie tabula rasa, białe plamy. Zobaczcie Państwo. Lublin ile ma? Sześć. Po Opole, proszę Państwa, i tak dalej. Wynikać to może z kilku przyczyn.
Przede wszystkim z tego, że tam nie ma wiatrów. Rozumiemy się, bo nie wszędzie ta skala wiatru jest i tam nie, chociażby się postawiło, więc dlatego też inwestorzy nie ma. Ale chciałbym, żebyście Państwo zapamiętali o jednym, że w Polsce jest to bardzo zróżnicowane i między innymi dlatego przeprowadziliśmy badania, bo u nas tych siłowni jest stosunkowo dużo. I teraz jakie firmy, tu wasz inwestor tutaj, my mamy, widzą Państwo różne firmy, my tutaj mamy tą Jestes, a potem były różne firmy, Nordex, Gea tam i tak dalej, i tak dalej. Te firmy, proszę Państwa, one się między sobą, no oczywiście walczą o klienta i tak dalej, proszę Państwa. W każdym bądź razie można powiedzieć, że nie można wyraźnie, że firmy, firma A produkuje lepsze siłownie od firmy B. To nie tak. I teraz jak na organizmy żywe? Proszę Państwa, nie mieliśmy dużo możliwości, ale podzielę się z Państwem. Badaliśmy plony i skład chemiczny kukurydzy i sorgo. Kukurydzę u Was uprawia się też tutaj, czy, czy tego kukurydza. Sorgo, sorgo jest, jest taką rośliną, której być może nie znacie. Ona jest podobna do kukurydzy, ale jest jeszcze bardziej wrażliwa na zimno. Na, ona przyszła do nas z Węgier, ze Słowacji, z Bałkanów i proszę Państwa też. No i myśmy, yy, oczywiście plon wszystkich roślin, skład chemiczny będzie uzależniony od podłoża, ile w glebie składników pokarmowych jest, jaka temperatura, ile wody i tak dalej. My zrobiliśmy w ten sposób, że wokół siłowni, zaraz Wam pokażę zdjęcie, tam były pobierane w różnych odległościach próbki roślin. Przywozi, przywoziliśmy te próbki do laboratorium do Bydgoszczy i tam po prostu poddawany, poddawaliśmy analizie. I skład chemiczny, proszę Państwa, to zrobiliśmy w ten sposób, że czwartego sierpnia, dziewiątego września zbierano te próbki na wysokości dwadzieścia centymetrów ze środkowych rzędów, żeby nie było, że tam gdzieś na skraju połamane, czy yy, krowy, czy jakieś zwierzęta.
<coughs> Objadły, zjadły nasieczkę o długości trzy i pół centymetra, podsuszano w laboratorium Katedry Żywienia Zwierząt, czyli tam, gdzie, my, gdzie ja pracuję. I proszę Państwa, podsuszano, żeby pozbawić wody i proszę Państwa, według metodyki oznaczano różne składniki. I suchą masę oznaczano, białko, tłuszcz, popiół surowy oraz włókno surowe. I teraz chciałbym, proszę Państwa, żebyście tak może dokładnie nie zobaczycie, potem będziecie mogli zerknąć. Otóż myśmy, proszę Państwa, robili tak, że tutaj jest siłownia. Tutaj ten jeden punkt. I teraz pięćdziesiąt metrów od siłowni zrobiliśmy pierwszy punkt pomiar-, pomiarowy. My tu napisaliśmy zagroda pierwsza. Punkt drugi, ten żółty punkcik, to jest zagroda druga. I trzecie, zagroda trzecia. Chodziło o to, że tutaj było pięć, pięćdziesiąt, pięćset, tysiąc metrów to było. To jest zrobione satelitarne zdjęcie, gdzie, proszę Państwa, tą kukurydzę i sorgo to byśmy z tego pola tutaj brali. O, tutaj widok na obiektów, zdjęcie historyczne, bez siłowni wiatrowej. To byśmy to sami na podstawie Google, Google opracowali. I badania mikrobiologiczne dokonaliśmy w Zakładzie Higieny Weterynaryjnej, metodę, którą się stosuje do oznaczania mikrobów. I teraz, jeśli chcemy przeanalizować dane, można powiedzieć, że wysokość roślin w pobliżu siłowni była obniżona, niższe były te rośliny i zawartość składników też była mniejsza. Niestety w rolnictwie tak bywa, zmienność jest taka, żeby cokolwiek udowodnić statystycznie, musimy to prowadzić przez kilka lat. Rozumiemy się, bo ten rok był suchy, ten był mokry, tamten chłodny. Wiecie Państwo, czyli trzeba, nasze badania są no, jeszcze niewiarygodne, za mało ich wykonywaliśmy, ale możemy powiedzieć, że zawartość składników była zróżnicowana i przykładowo, że poziom suchej masy w sorku, w sorgo i był inny. Rośliny kukurydzy reagowały w odmienny sposób. I tutaj mamy zawartość suchej masy, proszę Państwa, i tak dalej. I ja teraz chciałbym, żebyśmy na chwileczkę Yy, oderwali się od tej tabelki i tak na zdrowy chłopski rozum. Jak to może się zdarzyć, że siłownia wiatrowa będzie wpływała na plon roślin? No to zadam inne pytanie. A czy może autostrada, którą by Państwo chcieli przeprowadzić przez jakieś, jakąś przestrzeń, jakąś powierzchnię, też może? Otóż, proszę Państwa, podstawą tego wszystkiego jest to, że, jak tu wspomniał pan doktor, są drgania, wibracje i wszystkie żyjątka, drobnoustroje, dżownice, myszy, nornice, wszystko ucieka stąd. Wiecie Państwo, one się niedobrze czują. I ta gleba, proszę Państwa, jest coraz uboższa. I dlatego jeśli w tym roku bym postawił wiatrak, czy wybudował autostradę, to dopiero po kilku, dobrych kilku latach stwierdzę, jak naprawdę ta ziemia reaguje, jak jest żyzna i tak dalej, bo to przez jeden sezon wegetacyjny się tego nie zrobi. I tu, proszę Państwa, będę dalej mówił, wysokość roślin tam była zmienna, wydajność jedna z metra kwadratowego też się zmieniła i tutaj, proszę Państwa, nie pamiętam, tutaj y, y, szacunkowo ta wydajność nie była y, taka różna, ale bez obliczeń statystycznych y, i na podstawie tak mało, małej ilości powtórzeń nie mogę y, tego Państwu y, tutaj y, powiedzieć. I wnioski. Przeprowadzone badania mają charakter pilotażowy i nie mogą jednoznacznie być interpretowane. Wiąże to się z trudnościami powstającymi w trakcie badań. Punkty pomiarowe, pomiarowe znajdowały się na polach z, z rosnącymi łanami kukurydzy i sorga, które znacznie utrudniały prowadzenie pomiarów. Duża liczba punktów pomiarowych znajduje znaczne y, wydłużenie okresu pomiarów. Uzyskane wyniki wskazują także, że, in, że emisja infradźwięków, <coughs> który, <coughs> których poziom u, ulegał zwiększeniu w miarę oddalania, może być spowodowana nakładaniem się infradźwięków pochodzących z, z y, siłowni znajdujących się w pobliżu. Postulujemy jednak dalsze wykonywanie pomiarów i y, szacowanie wpływu na różnych gatunkach. Ja chciałbym Państwu powiedzieć, że jak już te wyniki zostały opublikowane, teraz znowu mamy dyplomantów, magistrantów, doktorantów i znowu prowadzą badania i jakby była okazja, wyniki udostępnimy Państwu, bo interesuje nas na przykład rzepak.
Burak, proszę Państwa, wszystkie, wszystkie z tych roślin bardzo w różny sposób reagują, ale mechanizm jest ten sam, że im większe wahania, im większe drgania, wibracje, wszystko powoduje, że życie biologiczne, te fauna się oddala i to może wpłynąć niekorzystnie na jakość i żyzność gleby. Proszę Państwa, jeśli będą jakieś pytania, proszę bardzo, teraz dziękuję uprzejmie. Proszę bardzo, pani doktor, pani doktorantka, proszę.
Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Joanna Marć-Pieńkowska. Panie profesorze, wskaźnik?
Tam chyba zostawić koło rzutnika.
A. Dobra. Szanowni Państwo, w ciągu następnych kilku, być może nawet kilkunastu lat należy liczyć się w Polsce z bardzo dynamicznym rozwojem energetyki odnawialnej. Ten rozwój będzie wynikał między innymi z troski o środowisko, również oczywiście z zobowiązań akcesyjnych naszego kraju, ale także niejako z konieczności, ponieważ szacuje się, że przy aktualnym poziomie produkcji globalne zasoby węgla kamiennego i węgla brunatnego ulegną wyczerpaniu za około sto pięćdziesiąt lat. Dlatego tak bardzo ważne jest, aby poszukiwać alternatywnych rozwiązań e, opartych na energii odnawialnej, w tym również na energii wiatru, ponieważ e, musimy być obiektywni, musimy stwierdzić, że siłownie wiatrowe posiada, posiadają również liczne zalety, a największą spośród nich jest e, niewątpliwie możliwość uzyskiwania energii bez emisji szkodliwych gazów cieplarnianych do atmosfery. Niemniej jednak siłownie wiatrowe posiadają pewne wady i tak naprawdę powszechnie badany był do tej pory jedynie wpływ siłowni wiatrowych na zmiany w zachowaniu zwierząt, w rozmieszczeniu zwierząt, zmiany w zakresie wykorzystania siedlisk, a także wpływ siłowni wiatrowych na, bez, na śmiertelność ptaków w wyniku bezpośredniej kolizyjności z ostrzami turbin. W literaturze, a także w badaniach właśnie pomijana jest kwestia infradźwięków generowanych przez siłownie wiatrowe. O infradźwiękach tutaj wspominał już Państwu Pan doktor Borowski. Ja chciałabym jeszcze tutaj podkreślić, że infradźwięki mogą być dwojakiego, mają dwojakie źródło, nie tylko e, oczywiście sztuczne, ale również naturalne, o tym pan doktor Borowski również wspominał. I proszę Państwa, wpływ infradźwięków na organizmy żywe był badany jedynie do tej pory w warunkach laboratoryjnych. Brakuje badań, które wykonane, wykonane byłyby w warunkach naturalnych. I w tych warunkach laboratoryjnych badane były takie zwierzęta jak szczury, jak oczywiście króliki, szynszyle czy też świnki morskie. I w wyniku wykonanych eksperymentów stwierdzono, że infradźwięki mogą wywoływać negatywne zmiany w układzie sercowo-naczyniowym, w mózgu, w płucach, a także w narządzie e, słuchu. I o tym też już wspomniał pan doktor Borowski. Oczywiście charakter tych zmian jest uzależniony po pierwsze od czasu ekspozycji. Wiadomo, że oczywiście ta ekspozycja przewlekła będzie wy, wy, wywoływała bardziej poważne zmiany, ale również oczywiście od natężenia hałasu. Co bardzo istotne, e, w badaniach odnotowano pod wpływem działania infradźwięków wzrost stężenia kortykosteronu i kortyzolu. Są to, proszę Państwa, dwa hormony, które wydzielane są przez korę nadnerczy i uznawane są one za parametry stresu, zarówno u ptaków, jak i u ssaków. W związku z tym, że tak jak już podkreśliłam, badania te były wykonywane jedynie w warunkach laboratoryjnych, postanowiliśmy zweryfikować tę tezę i przeprowadzić badania w warunkach naturalnych. Stąd też właśnie nasze doświadczenie, właściwie seria doświadczeń, których celem było określenie wpływu bliskości siłowni wiatrowej i generowanych przez turbiny infradźwięków na parametry stresu oraz na wyniki produkcyjne zwierząt gospodarskich, także na jakość końcowego produktu, na jakość mięsa. Badania zostały wykonane w Rypałkach pod Rypinem i utrzymywaliśmy w różnych odległościach od siłowni wiatrowej dwa gatunki zwierząt. O, przepraszam, tutaj Państwa mylnie. Pierwsza z nich to były gęsi, a następnie również trzoda chlewna. Zwierzęta usytuowane były w odległości pięćdziesięciu metrów, pięciuset i tysiąca metrów od siłowni wiatrowych. Muszę Państwu od razu powiedzieć, że wszystkie te zwierzęta utrzymywane były w jednakowych warunkach, miały nieograniczony dostęp do paszy, do wody, pozostawały pod opieką lekarza weterynarii i oczywiście były żywione identycznie, więc jedynym tak naprawdę czynnikiem doświadczalnym była rzeczywiście odległość od siłowni wiatrowej. W czasie trwania badania kontrolowaliśmy przyrosty masy ciała tych zwierząt, kontrolowaliśmy również ilość spożytej przez nie paszy, aby później określić wykorzystanie paszy. W trakcie badania w przypadku gęsi trzykrotnie pobieraliśmy od nich krew, aby ocenić poziom stężenie kortyzolu we krwi.
I podobnie zresztą u trzody chlewnej. I następnie na koniec badania zwierzęta zostały ubite i następnie określiliśmy, czy infradźwięki i też bliskość siłowni wiatrowej wpływa negatywnie na jakość mięsa tych właśnie zwierząt gospodarskich. Wyniki, które Państwu dzisiaj przedstawię, będą dotyczyły gęsi. I tutaj, tak jak pan doktor Borowski już wspomniał, jednocześnie na każdym z tych trzech stanowisk wykonywaliśmy pomiar emisji hałasu. Tutaj już może nie będę nic więcej na ten temat mówiła. Natomiast tutaj, proszę Państwa, sedno sprawy. Stężenie kortyzolu we krwi gęsi utrzymywanych w różnych odległościach od siłowni wiatrowej. Proszę zwrócić uwagę na końcowy okres odchowu, o siedemnasty tydzień. I tutaj widzimy wyraźnie, że stężenie tego właśnie kortyzolu, e, hormonu, który uznaliśmy za parametr stresu, e, było u gęsi utrzymywanych w odległości pięćdziesięciu metrów od masztu turbiny blisko trzykrotnie wyższe w porównaniu z osobnikami, które były utrzymywane w odległości pięciuset metrów od masztu turbiny. Dlatego e, no, wyniki te, te, tego, tego badania sugerują, że zwierzęta były poddane oddziaływaniu stresora, co potwierdza również obserwacja behawioralna. Na załączonej fotografii widzicie Państwo gęsi, które utrzymywane były w odległości pięćdziesięciu metrów od siłowni i widać ewidentnie, że tak, są skupione, zwite w grupę, nie przejawiają normalnej aktywności ruchowej i to również tutaj sugeruje, że te zwierzęta rzeczywiście poddane były oddziaływaniu silnego stresora. Proszę Państwa, stres w produkcji zwierzęcej, nie tylko w produkcji drobiarskiej, generalnie w produkcji zwierzęcej, o czym Państwo na pewno wiecie, może obniżać wartość technologiczną mięsa, może być przyczyną wad tego właśnie końcowego produktu, a także niestety może pogarszać wyniki produkcyjne. Mając tę wiedzę, postanowiliśmy również zbadać wpływ odległości siłowni wiatrowej właśnie na osiągane przez zwierzęta gospodarskie wyniki produkcyjne. Proszę Państwa, to są wyniki, które dotyczą średniego zużycia paszy, a także wykorzystania paszy przez rosnące gęsi. Największą końcową masę ciała, podobnie zresztą jak największe dobowe przyrosty masy ciała, odnotowaliśmy u gęsi, które znajdowały się na stanowiskach najbardziej oddalonych od masztu turbiny, tysiąca metrów. Natomiast najmniejsze masy, przyrosty masy ciała dobowe i w trakcie całego badania odnotowaliśmy w przypadku gęsi, które były utrzymywane najbliżej siłowni wiatrowej. Ponadto zużycie paszy również najwyższe było w przypadku gęsi, które utrzymywane było w odległości pięćdziesięciu metrów od masztu siłowni, najniższe natomiast u zwierząt, które było e, e, utrzymywane w odległości tysiąca metrów od masztu turbiny. I tutaj proszę zwrócić uwagę, to zużycie paszy u gęsi, e, które utrzymywane było w odległości pięćdziesięciu metrów od masztu turbiny, było o blisko dwadzieścia pięć procent wyższe w porównaniu ze zużyciem paszy e, obserwowanym u gęsi, które były w tej największej, największej odległości utrzymywane.
I taki wyraźny wzrost zużycia paszy może niestety negatywnie wpływać na rentowność produkcji i w konsekwencji może spowodować, że będzie ona nieopłacalna. Proszę Państwa, wspomniałam wcześniej, że stres w produkcji zwierzęcej może również powodować wady mięsa i tutaj nie odnotowaliśmy negatywnego wpływu siłowni wiatrowej na jakość końcowego produktu. To znaczy, że zarówno w mięsie tuczników, jak i w mięsie gęsim nie było większej ilości mięsa z wadami P S E, D F D, zatem tutaj optymistyczna wiadomość, nie wpływała ta właśnie bliskość na jakość końcowego produktu. W zasadzie chciałam już Państwu podziękować, ale jeszcze sobie pozwolę szybciutko odpowiedzieć na Pani pytania. No tutaj wyniki, które mamy, tak jak powiedziałam, dotyczą gęsi, dotyczą no, no te właściwie dotyczące trzody chlewnej są podobne. Natomiast jeśli chodzi o kurczęta broilery, to planujemy wykonanie takiego właśnie eksperymentu. Odbędzie się on w maju i właśnie będziemy badali podobne parametry jak tutaj. Również będziemy badać wpływ na wpływ siłowni wiatrowej na poziom stresu, ale również właśnie na wyniki produkcyjne, na końcowe masy ciała, na jakość mięsa. No ale muszę być tutaj szczera, że hipoteza jest taka, iż siłownie zbyt blisko zlokalizowane od miejsc utrzymywania zwierząt gospodarskich niestety mogą negatywnie oddziaływać na wyniki produkcyjne.
A czy wielkość turbin wiatrowych ma wpływ też?
Panie doktorze, i
To znaczy, jeśli chodzi o wielkość, to nie możemy mówić bezpośrednio, nie, mo-, nie możemy mówić bezpośrednio o jakimś tam wpływie rozmiaru tej wielkości czy, czy mocy zainstalowanej, tylko właśnie o wpływie generacji hałasu, generacji infradźwięków. I problemem jest właśnie to, w jakiej, w jakiej jakości produkcyjnej znajduje się dana turbina, prawda? Jeśli będzie to jakaś tam nowoczesna, pozbawiona wad, może mniej generować hałasu w stosunku do tych mniejszych, tak jak to miało miejsce w, w tym przytoczonym przykładzie tej turbiny sześćset pięćdziesięciokilowatowej. Turbina zdecydowanie mała, a hałas był porównywalny.
A czy planujecie Państwo może badania na krowach mlecznych, bo w naszym rejonie przede wszystkim te zwierzęta są hodowane.
to jest świetny pomysł i rozmawialiśmy na ten temat jeszcze jadąc tutaj do Państwa. Chcielibyśmy w przyszłości zbadać rzeczywiście wpływ siłowni wiatrowych na wydajność mleczną chociażby krów. Natomiast no, jest to już taki naprawdę trudny logistycznie do okiełznania eksperyment. Planujemy, ale to myślę, że nie, nie, niestety nie w najbliższych latach. Tak?
Chciał, chciałbym Państwu powiedzieć, że pieniądze, które zdobywamy na badania, robimy to z ogromnym trudem. No czemu na przykład, proszę Państwa, firma, która produkuje te turbiny, mogłaby powiedzieć, proszę bardzo, nie ma zniżki, przeprowadźcie badania.
Tak.
No nie ma takich wyników, być może są. I teraz jeszcze jedną rzecz chciałem Państwu powiedzieć tak na podsumowanie. Każdy z Państwa lub prawie każdy jeździ samochodem. Jeśli się zapytam Państwa, ile benzyny czy oleju napędowego zużywa dany samochód, no to powie, no zależy od, od wielu czynników, ale między innymi zależy od tego, czy ten samochód jest najnowszy, czy sprzed dwudziestu lat. Te sprzed dwudziestu lat zużywały bardzo dużo. I ja myślę, to jest mój pomysł taki niesprawdzony, że te pierwsze yy, siłownie wiatrowe, to tak samo jak pierwsze ciągniki hałasowały i tak dalej, były prymitywne, na próbę robione, a im nowsza technologia, im nowsza generacja będzie lepsza i od inwestora powinniście zapytać, proszę pana, jaka będzie emisja infradźwięków czy dźwięków na sto, dwieście, pięćset czy tysiąc czy dwa tysiące metrów. I wtedy by była sytuacja jaśniejsza.
On powie prawdę.
Nie wiem, proszę Państwa, czy, bo my tu przyjechaliśmy, czy...
Kto to ma spytać, panie profesorze, kto ma to, kto ma to, kto ma to się spytać tego inwestora?
czy... Słucham?
Kto ma spytać się tego inwestora?
To ma się
<laughs> No, no.
U nas y, mieliśmy właśnie w Stopinie przeprowadzoną taką z inwestorami. Oni powiedzieli, że jest wszystko jest wspaniałe, że, że nie ma żadnego niebez...
Atrakcja turystyczna jest.
Atrakcja turystyczna, jak ja pani powiedziałam, że będziemy mieli trzy wieże, czterysta sześćdziesiąt metrów, druga pięćset, trzecia siedemset, ta pani powiedziała, że to nie ma żadnego wpływu ni na naszą hodowlę, którą mamy trzysta trzydzieści tysięcy brojlera, ni na nasze zdrowie, że to będzie wszystko super. Więc jak my mamy się bronić?
My nie jesteśmy żadną organizacją, nie jesteśmy, my po prostu zespołem badawczym, który takie badania robiliśmy, opublikowaliśmy to i proszę Państwa, i staramy się ile środków badania dalej wykonywać.
Ja rozumiem, tak, tak.
Jak można powiedzieć?
Może ja powiem. Postulat o tym, żeby informować użytkowników czy bezpośrednio otoczonych ludzi siłowniami o ich poziomie emisji jest częściowo zrealizowany, bo w karcie technicznej takiej siłowni macie Państwo poziom generowanego hałasu, ale jest to właśnie poziom generowanego hałasu do, w tej skali A. I tutaj należałoby próbować rozgraniczyć, czy, czy ta emisja w skali A jest jedynym wystarczającym czynnikiem, który może negatywnie wpływać lub pozytywnie, czy nie. Według mnie jednak ta emisja infradźwięków, które no, jak gdyby są odbierane przez cały organizm, szczególnie jeśli chodzi o zwierzęta gospodarskie, no powinna być jeszcze badana i w dalszym ciągu dlatego w tym temacie będziemy pracować i w dalszym ciągu będziemy przeprowadzać badania. W związku z tym, jeśli macie takiego typu spotkania, należy po prostu żądać nie zapewnień ustnych, tylko twardych dowodów na to, że jest jakaś emisja albo że tej emisji nie ma. Z tym, że jak zwykle inwestor